X-Cape siedemset to jest naprawdę ciekawa propozycja dla kogoś, kto chce zacząć podróżować motocyklem. Dobrze, Transfogaraska zaliczona, Transalpina zaliczona. Jeszcze jutro Transalpina w drugą stronę, no bo jak już tu jesteśmy, to szkoda nie pojechać. Moto Morini, petarda. Przejechałem chyba tysiąc kilometrów. Obydwie najsłynniejsze trasy w Rumunii. I <laughs> jechałem w grupie, gdzie były dwa Triumfy Street R S, Multistrada i R sześć. Nie musieli jakoś strasznie długo na mnie czekać, więc jest na pewno parę rzeczy, które pomaga. No, hamulce od Brembo. Jestem przyzwyczajony do trochę innych pomp hamulcowych, ale tutaj nigdy mnie nie zawiodły. Tylny hamulec potrafi go bardzo dobrze uspokoić w zakręcie. Też nie mam żadnych zastrzeżeń. Silnik? No dobra, były takie zakręty, gdzie trzeba było zredukować do jedynki, ale to nadal nie jest problem. Porusza się bardzo sprawnie. Dobra, jeszcze szybko o zawieszeniu. Początkowo wydawało mi się trochę miękkie, ale to chyba takie zboczenie, które mam ze streeta. Teraz uważam, że jest super. Można zasuwać. Motocykl jedzie pewnie nawet w takim przypadku, gdzie są jakieś tam nierówności.